Siemano, siemano, z tej strony megnes, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I trochę widać sobie nabiję pucharków, nie? Yy, dziewięć tylko. I sobie zagramy w nagrodę, co? Pamiętacie, jak Jessie maniaczyliśmy w nagrodę? Jak będziemy mieć Franka, to wygramy to. Dynamike on El Primo mamy. Dobra, wygramy to. Na pewno. A ten Dynamike ladży. Nie, lag nie laguje. Myślałem, że on laguje. Kurde, uciekać! Uciekać! Dziwny jestem. Mówię dziwnym językiem. Uciekaj! Uciekaj, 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 uciekaj. Co ty kurde ode mnie chcesz? Co ty kurde... Aha, czyli właśnie zabiłem ich wszystkich na raz. Jest, moja armatka jest najlepsza! Ja tu będę gwiazdą gry, na pewno. sto procent. Będę tu gwiazdą gry. No po, po pierwsze to wygramy, a po drugie jestem gwiazdą gry. Będę, znaczy się. Bo jeszcze nie jestem i może nie będę. <laughs> Prawie zginąłem. No ale banał, to jest żart jakiś. Ja zginąłem prawie, no. No to jest jakiś kompletny głupi żart. Głupi żart. Dobra, zginąłem. Zabili mnie. Ja byłem takim prosem i maniakiem. Oni zaraz wygrają z nami. Znaczy, nie no, nie mają szans czystych. Każdy o chorych zmysłach się do mnie nie zbliży. Znaczy, o zdrowych zmysłach. Bo każdy o chorych się do mnie zbliży, ale ci do zdrowi, normalni ludzie, tacy jak na przykład, na pewno nie ten Barley, no to, to oni będą wiedzieć. czterdzieści pięć gwiazdek. Dobra, ja do nich zrobię wjazd na chatę. Patrzcie, jestem gwiazdą gry. Tak myślę. Jest! Wiedziałem to. No patrzcie, Łuki jeden dwa pięć dziewięć, gwiazda gry. Wiedziałem, że będę gwiazdą gry. Wiedziałem to. Ja to kompletnie, no wiedziałem, Łuki jeden dwa pięć dziewięć jestem. Dobra, gwiazda gry. Chcę być gwiazdą gry jeszcze raz, więc... No wow. Uuu, ból. I kary. No kurde, nuby, nuby! Chodź! Oni lagują. Nie wierzę w to! O!
Jak oni mi nie pomogą, to ja tego nie ugram. Oni lagują, czy są jakimiś nubami totalnymi? No zwariowali, no. Kurde, lagują na moim odcinku. Chłopacy! Mam dla was smutną wiadomość. Otóż przegrałem pucharki. Nie mam szans z tym grubaskiem. Grubaski są silne. Zrobił to lepiej niż kozak. No patrzcie, ja tu jestem gwiazdą gry, normalnie będę. Kolejną gwiazdą gry. Rankiem minął. O kurde, o kurcze, o kurcze. On mnie zabił. Może armatka jeszcze moja kogoś zabije, co? To będzie bardzo fajne. O, ten Karl tutaj nubczy. Na pewno nie prostszy. <laughs> Dobra, on pro, prostczy, prostczy. Nie wiem, jak to powiedzieć. Prosuje, prostczy. Nie mam słów. Nie mam słów dla tego Karla. Znaczy do naszego Karla oczywiście, bo nasz Karl tu pracuje, Karl tam nubuje i mnie zabił. Nie, ja go zabiłem. Coś czuję, że będę też gwiazdą gry. Dwa razy zwycięstwo w nagrodę i dwa razy jestem gwiazdą gry. Y, Jessie jest najlepsza na nagrodę. Jest jeszcze gwiazda gry, no. Nie wierzę w to. Jestem najlepszym gościem, co gra w nagrodę normalnie. Może zaraz będę, zaraz będę miał kurczę Dynamike'a. Ale się cieszę, dobra. Nagroda to jest moja, od dzisiaj to jest mój najlepszy tryb. Dzisiaj mania, ma, maniaczymy w nagrodę. Jak gramy w nagrodę, to maniaczymy. Jak teraz wygramy, to będzie mój normalnie top secret y, życiorys i kurde, przegrywamy to. Nie, wygrywamy. I co? Kurde. Mamy Rico w teamie? Czy mi się zdaje? Tak, mamy Rico w teamie. Dobra, wygramy to. Wygramy to na sto milionów, miliardów, miliardów, miliardów procent. I to wygramy. Nie mają szans. A patrzcie, tym bardziej nie mają szans. Jak ja teraz zrobię tak, bang, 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 bang. To jest takie śmieszne. Takie banalne. O kurde. Nie jest to banalne. Dobra, jest to banalne i to bardzo, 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 bardzo.
No naprawdę, wbijają się do mojej wieżyczki, a potem giną. Ale nuby. Nubczą. Oni, oni, ni, ni, nubczą. Coś czuję, że tu będę gwiazdą gry. Coś czuję, że tu będę gwiazdą gry. Nie, ta Shelly będzie gwiazdą gry, ja nie będę gwiazdą gry. sto procent. sto milionów miliardów procent. Nie będę gwiazdą gry. Ale tyle do mnie liczą się tylko puchary. Race call. Boss. Dobra, będę gwiazdą gry. Myślałem, że nie, no i może cały czas ginę, ale kochani, taką robotę, jaką ja tutaj odwalam, no to tu nikt tutaj z naszego nie robi. Ja tutaj każdego rozwalam, a oni tutaj nic nie robią zazwyczaj. I tu ja znowu gwiazdą gry będę. Coś tak czuję. Niech on nie zabije, dobra. On nie zabił, to jest bardzo fajnie, bo patrzcie, jak będę gwiazdą gry, to dajecie suba i łapeczkę w górę. Kurde. Ale jak ale sobie jeszcze nie zdążyłem to nawet powiedzieć, że jak inni będą gwiazdą gry, to dajecie suba, łapeczkę w górę oraz komentarz. A więc zostawcie suba, łapeczkę w górę, a my no jeszcze kilka meczyków sobie zagramy. No ale się jaram, no serio, w nagrodę cały. Nie dość, że Jessie, to jeszcze Nita i Piper. Oni mają Rico, to nubczą. To oni tu będą nubczyć. Siema nubki, siema nubki, siema nubki, siema nubki. Siema, siema, siema. Siema. Pokój, pokój, ej, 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 pokój mu wam daję, pokój mój zostawiam, pokój mój wam daję. Y, do widzenia, do widzenia ślepa genia, do widzenia ślepa genia, do widzenia ślepa genia. Do widzenia ślepa genia, do widzenia ślepa genia, może to, może... Kurde, zginąłem. I oni tu wygrywają. Ta papierka jest nubczy. I ta Nita też, ja, ja tu jedyny jestem dobry, kurczę, a nie te nuby. Kto trafi tego Dynamajka jest królem. Na pewno nie ja. A wiecie, co ja na pewno zrobię? Puszczę moją armatkę i rozwalę całą dosłownie mapeckę. A niech ta Rosa już tak nie kozaczy, zaraz nie będzie Roski żadnej, kurde. No i co? Maniaczyła, a teraz ma za swoje. Nie zadziera się ze mną, kurde. Każdy o zdrowych zmysłach się do mnie nie zbliży. A to chyba nikt nie ma zdrowych zmysłów. To jedynie my mamy zdrowe zmysły i moja drużyna.
Nikt z drużyny przeciwnej. Bęk. Bez sens! Bez sens! Bez sens. Sensem życia jest, że przegrałem. Przegraliśmy. Niestety. Nie, nie, nie przegraliśmy. My to wygraliśmy. Mamy to nie jak w banku. No wygraliśmy. Patrzcie na to. Patrzcie, co my tutaj robimy. Patrzcie, co my tutaj robimy, no. Jak strzelę tego dynamajka, to... O nie! Pierwszy raz przegraliśmy na to. No nie. Koni. Nie mam słów. Jak mogliśmy przegrać? Przecież cały czas wygrywaliśmy. Dobra, nieważne, zagrajmy sobie, zbiorę klejnotów bólem. Pamiętam, nam dobrze szło bólem. Zbiorę klejnotów, to dobra. To lecimy. Jak teraz to wygramy, no serio, to, to będzie jakiś cud. O kurde, mamy Spikera w teamie. Siema, nubie, siema, nubie, siema, nubie. Spiker, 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 Spiker. Ja lubię się tak wbijać, to ja się jeszcze raz do nich wbiję. O nie. Teraz wbijam się. Siema, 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 siema. Mordeczko. Ej, siema, siema. O kurde, ej, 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 ej. <laughs> Ty tutaj sobie nie kozacz za bardzo, co? Co, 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 co? Bo to takie banalne. Kurde, zabiła mnie. Patrzcie, no to jest chaos jakiś. Wbijam do tej Shelly i będzie po Shelly. Kurde, by mnie wybiło. Ale mnie wkurza ta Shelly. Najlepsza na tą mapę normalnie. Kurde, rozwaliłem tą Penny, ale nie wygrałem. Dziewięć power cubesów mieliśmy. Dobra, wbijam do was, wjazd na chatę robię. Tutaj siema, siema, siema. Siema gościu, siema gościu. Gościu! Oni tutaj przegrywają. Bo to takie banalne. Bo to takie banalne. O kurde. Kurczę, nie! Czerwona drużyna. Wjazd na chatę robię. Wjazd na chatę, wjazd na chatę! Siema! Wjazd na chatę robię! No, ja przegrywamy to. Nie będę już grać te tryby. Te najgorsze tryby na świecie. Bęk.
Nie no. Chamy. Jakieś nawet ze Spikerem nie wygraliśmy. Dobra, teraz musimy cztery pucharki odrobić na duo. Kol. Kolcik. Uff. Jak ja nie lubię, jak ktoś mnie zabija. Nie widać, ten ból lubi, jak kogoś zabija. Ja chcę grać z jakimś prosem. Team. Team. Team musi ze mną grać. Kora. Kora? Serio, Kora? Naprawdę, ale głupie imię. Od kiedy on ma piorunek z tyłu? Domino X D! Domino X D! Siema, mordeczko! Jestem twoim szefem z klanu, widzisz? Domino X D! Domino X D! Jestem twoim szefem z klanu! Ty! Ej! Domino nie chce ze mną grać. Team, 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 team. Proszę, weź graj ze mną, no gościu. Serio, no. O, dobijesz sobie piętnastą rangę. Jakie? Gra duo, dawaj, dawaj, dawaj. Gotowy! Jesteś gotowy! Jestem! Dobra, on jest gotowy. Albo zaczyna dopiero grać i ma dwa tysiące. I ma dwa tysiące. Ja z nim cały czas zrobiłem winki. Ej, kroła nawet kroła nie ma. Ale noob. Serio, kroła nawet kroła nie ma, kurde. Ale noob noobowy. Najbardziej noobowy noob na całym noobowym świecie, a ten, kurde. Świat jest noobowy. Świat jest noobowy! Świat jest noobowy! Jeszcze parę psa nubie. Weź idź do tego kroła. Co on ci zrobi? Aż YouTube. YouTuber. Ej, siema. YouTuber, YouTuber. Ty. YouTuber. Nie fikaj sobie. Jaki noob. Aż YouTube. Aż. Normalnie z Pokemonów wymyślił imię, kurde. Ukradł Ashowi imię. Jaki niedobry. Kurde, minus jeden. Dobra, nie gram z tobą, nobie. Y, biorę Jessie, rozwalimy całą mapę, dawaj. Dawaj. Kurde, Penny wziął. Ej, Penny mi dropnęła, fajnie. Znaczy fajnie dla niego, bo do mnie to tam mnie to nic nie interesuje, że mu Penny dropnęła. O, patrzcie, dwie skrzynki na sam start.
Dobra, bierz to. Nubie. Barry. Kurde, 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 kurde. Spaduwa, spaduwa, spaduwa. trzynaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie, koniec twój zgon. Znaczy mój. Bo to takie banalne. Każdy tysiąc po tysiącu. O kurde, Rico, czternaście power cubesów, nie, dwanaście. Lekki błąd techniczny. cztery, trzy, kurde. Mm, czwarte miejsce to plus jeden. Czy z... minus jeden! Ten świat się na mnie uwziął. Już tyle pucharków straciłem, ej. Nie gram z tobą. Gościu, nagroda. No graj tą głupią penę. I tak nic nie wygrasz. Dobra, spadaj. Kurczę, nubę chcę, chcą ze mną grać. El Primo nawet nie ma El Primo, tylko Carla, no. Ale kozacka nazwa. El Primo. Nie dość, że najgorsza postać na świecie to jest El Primo. A się duszę, nie, nie umiem tego powiedzieć. Gob, Kuba, Kuba. Ty, Kuba, Kuba, Kuba. Jakiś Kuba, jakiś Polak, jakiś Polak. Polacy to siema. Polaki rządzą! A. E, zapisał mi się filmik, który zrobiłem przed chwilką. Kurde, no nienawidzę tego. Oni tyle gwiazdek wygrywają. Sto, sto, setki tysięcy. Kurde, misiu! No, zabił go. Dziękuję, misiaczku. Mój misiaczek, mój misiaczek, o. Mój misiaczek, o, mój misiaczek, kochany. Misiaczek, kurde, debilu. O, zabiłem tego kolta. Happy. Zaraz to jest Happy!
Kapi może być ze mną w przeciwnej drużynie. Ej, no serio. Mój kumpel. <laughs> Ja tutaj będę gwiazdą gry. Yy. I mi to, my, my, my to wygramy, bo ja tu będę gwiazdą gry. Co się teraz stało? czterdzieści dwa. Ja będę tu gwiazdą gry. Oni nie mają szansy. Szans, szansy, tam nieważne. Days, boys. Patrzcie, nie jestem gwiazdą gry, na pewno. Tysiąc procent, że nie... Co? Jestem gwiazdą gry. What? Jak to się stało? Przecież powinienem nie być. Patrzcie, odrobiłem te puchary. Jednym winkiem. Dobra, jeszcze, jeszcze jeden winek. Może to? Tak, jed, jeszcze jeden winek. El Pro. El Pro. Chyba El Noob. Jak ze mną przegra, to będziemy mówić na El Pro, El Noob, co? Tak by do niego pasowało bardzo. Kurde, ale pros. Pro. Hacker! Good! On ma sześć. On ma, on ma pięć. Każdego tu zabijamy, on zero. Tu nic nie robi on. I czemu on ma więcej? Ten noob nubek. Bo to takie banalne. Znaczy, ta gra jest taka banalna, bęk. <laughs> Wow! Co ty robisz? Jaki zwariowany. Mm, mm, mm. O kurcze. Tu jestem pro, pro hacker. Good! Ja tu rzucam do wody armatkę. To takie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Kurde, chciałbyś. Chciałbyś, nubie. O kurde, by mnie zesnajperzył. Bo mnie zaraz zesnajperzysz. Ty tutaj nie kozacz tak bardzo. Ty tutaj kozaczysz i... Ej, no zesnajperzył mnie ten Karl głupi. Kurde, przegrywamy to. Ale nuby. Znaczy prosy, hakery. Prosy, hakery, gudy, a przegrały z nami, no.
Niech ten Carl zużyje ulta. Dobra. Znaczy nie zużyje, tylko zrobi dobrze, żeby wyszedł ten ult. Jest. Moja armatka wygra za każdym. Dobra, wygraliśmy to. Nawet nie zauważyłem, że koniec rozgrywki. Znowu gwiazdą gry jestem. Ej. No kochani. Kolejna gwiazda gry i dziewiąta ranga. trzydzieści jeden tych. Ale jak gwiazda gry? O, mam skrzyneczkę akurat. Dobrze, kochani. Wielka chwila. Może coś dropnie, a jakby coś dropnęło. O, to by było coś kozackiego. A nic nie dropnie, na, na pewno. Patrzcie, nic. Wiedziałem. Ile? Nie wiem. Myślałem, że więcej. Wiedziałem, że to będą bilety. Ostatnia mapa. Ostatnia mapa na nagrodę. Ostatnia mapa. O, Shelly jest good, pro hacker good. Shelly jest good, pro hacker good. Kurde, Poco jest głupi. Nie zabił. Poco. Naprawdę, Barley i El Primo. Najlepsze duo na świecie. Bo to takie banalne. Uff. Czemu ja cały czas śpiewam to? Może on lepszy. Czekaj, ja tu na ciebie kampię. O, siemasz, siemasz, siemasz. Nubek, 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 nub, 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 widzę, nub, nub, widzę, nub, nub, widzę, nub, nub. A zmarnował się ulta, ale nas... Dobra, kochani, straciliśmy te pucharki z tego. No niestety, straciliśmy pucharki, ale je odrobimy. Zapewniam was na ogień i amen i wodę, że... Gdzie jesteś, nubcie? No, chciałem powiedzieć, że El Primo ten nubczył, ale on nie nubczy, tylko prosuje, bo go się nie da zabić. On jest niezniszczalny. Ale ja będę go umiał zabić, bo ja jestem osobą, która umie zabić prosów. Chyba prosy umieją zabić mnie, a nie ja ich. Dawaj, wjeżdżamy do El Primo i wygrywamy.
Patrzcie, przegrywamy to, nie. Pierwsza. Pierwsza mapa przegrana. Kurczę, no. Kora, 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 kora. Wywalaj. Znaczy, nie chciałem tak powiedzieć, obiecuję, nie chciałem tak, kochani widzowie, powiedzieć. Ja chciałem powiedzieć, że, cię, że ją wywalam, bo ją wywaliłem, bo wy, wy, drużyny jest. I to a nie wyszło wywalaj. Przepraszam was, kochani widzowie. Kurczę, oni mają El Primo. Po co się do nich wbijałem? Byłem takim prohakerem goodem. Ten El Primo tu nic nie zdziała. Im jest gorzej z powodu tego. Im się chyba chce płakać z powodu El Primo. Spadła może co? Może coś zrobił. Yy, papa? Zrobię ci papa, zrobię ci papa! Zrobiłem e, temu papa. Kurde, ten, ten myślał, że on do niego podejdzie, a on do niego nie podszedł. Czekajcie, ja im tu rzucę na start. Na sam początek miły. Kurde, zginąłem. Po raz pierwszy. W tej turze chyba, czy po raz drugi. Ty, El Primo tutaj nie kozacz. No chodź do mnie. Chodź, chodź, chodź. Chodź na solo, chodź na solo. Zobaczymy, kto wygra. Czy ty, czy ja? O kurde, czterdzieści pięć H P. czterdzieści pięć H P, czterdzieści. No kurde, ten El Primo każdego zjedzie. Chodź tu, chodź tu, nubie. Kurde, cały klan cię pokona, no na pewno. No właśnie. I co, zatkało kakao. Ja tu będę gwiazdą gry, tak czuję. Nie, nie będę gwiazdą gry. sto miliardów, milionów, miliardów procent. Nie będę gwiazdą gry. Na sto miliardów, milionów procent. Nie będę. Na pewno. Wiedziałem. Mówiłem wam to. Ile mamy? trzydzieści dziewięć, czterdzieści siedem. No, już po, coraz bliżej Dynamajka. Hmm. Dobrze, jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale, napiszcie byle jaki komentarz i cześć!